Ho, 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 z tej strony Kasia z kanału K T H Magnat i dzisiaj nagrywam dla Was kolejnego vlogmaska. Przepraszam Was, że nie było wczoraj, ale no nie chciało mi się nagrywać, w ogóle nie miałam czasu, uczyłam się i tak dalej. Z ręką już ogólnie lepiej. Zeszła trochę opuchlizna, no ale dalej trochę boli, dalej mam takie trochę ograniczone ruchy. E, więc no, e, to tyle. I co? I zaczniemy od otwierania kalendarza. Poczekajcie, musimy otworzyć znowu dwa okienka. Mm, wczoraj był szesnasty, siedemnasty i szesnasty. Zacznijmy od szesnastki. Palec. O, no zobaczcie, ja dzisiaj wszystko widzę. Co tam jest? Jakiś psikacz. O, zobaczymy. Clean White Dry Shampoo. Haha, czyli to jest szampon po prostu dla białych koni, więc mega, mega fajnie. E, teraz drugie okieneczko. Mamo! No więc w szesnastce jest szampon dla białych koni. I siedemnastka jest tu. Ale dawno nie otwierałam kalendarza. E, co to jest? <clears throat> To jest e, spray. Spray na strzałki. Znaczy no na kopyta po prostu taki spray. Czekajcie, zobaczymy sobie, jak on psika. Mam nadzieję, że to mi nie zabarwi ręki. To jest taki trochę żel. Taki trochę żelowoda, nie taka leją, nie taka jakoś bardzo lejąca się woda. Fu! Eee. Wycieram to. Nie, nie pachnie to za ładnie, to pachnie takim octem czy czymś, nie wiem, nieładnie. To jest po prostu na strzałki, nie? W lato tego będę używać, więc to po prostu będzie na lato. No i to tu w sumie tyle dzisiaj zdobyczy. No takie ogólnie letnie rzeczy bardziej, bo w zimie się nie opłaca koniom psikać chyba strzały. Znaczy opłaca się, ale dla mnie się nie opłaca. Słuchajcie, mam dla was genialną informację. Ja wiedziałam o tej informacji już jakieś dwa trzy tygodnie, ale wam jeszcze o niej nie mówiłam. Jutro, nie, nie, w piątek mamy wigilię klasową. I z Alą wymyśliłyśmy, że ja będę chciała od Ali na Wigilię konia na biegunach, więc będzie nowy koń w piątek. W piątek Ala do mnie przychodzi, nagrywamy vlogmasa z Alą. Po prostu Ala mi przywiezie tego konia po szkole i nowy koń, nowy koń będzie, nowy, <sighs> jakby to będzie ciemny koń, yy, ciemno, w sumie ja wam nie będę nic mówić, nie będę.
Zobaczycie w piątek, więc wyczekujcie na piątkowy vlogmas z Alą. Będzie z nowym koniem. A, jak się jaram, mega się jaram. Będzie nowy koniuk, musimy tu zrobić miejsce, więc dziś zajmiemy się czyszczeniem tutaj stajni, że na jakby przyjazd nowego konisia. Więc dzisiaj zajmiemy się czyszczeniem. I jeszcze mam dla was jedną niespodziankę. Na dwudziesty czwarty. Więc czekajcie. Nie żartuję. Dobra, ale dzisiaj przygotujemy po prostu wszystko na przyjazd nowego konika. Posprzątamy, przygotujemy mu kantar, żeby jak najlepiej go tu gościć. Więc zapraszam na dzisiejszy vlogmas. E, zaczynamy! Słuchajcie, wystawię wszystkie... O kurna, no. Wystawię wszystkie konie. Tam. Chodź, Pestunia. Wychodź z tego boksilku. Idź, leć, leć. O, pestka sobie już poszła, chodź, Munia. Zobaczcie, jakie to jest... Ko- Co? Dobra, wracam. Yy, chodź, Magnat, jeszcze ty. Jeszcze Magnacik wyjdzie. No. Boże, zobaczcie. Pryt Magnat, poczekaj. Zobaczcie, jak Magnat po tej operacji wychudł. Nie wiem, czy to przez Munia. Tak mi się wydaje, że on wychudł, ale naprawdę mam wrażenie, że on tak zeszczuplał się. Magnacik. Magnacik. Mua. No nic, no nic, no idź, chodź, chodź. No to jest taki słodziak. Super. Leć, Magnat, leć. Dobra, Magnacik poleciał, a my... Dobra, zabieram się za czyszczenie. Mm. Pomysł w ogóle, jakby to zrobić, bo moja kolejna niespodzianka łączy się z więcej miejsca. I nie wiem, jak ja mam to zrobić. Czy telefon jest prosto? Chyba nie. O. Nie wiem, jak mam to zrobić. No kurna, no. Wszystko po prostu tutaj kładziemy na razie. Ochraniacze, derki. Dobra, słuchajcie, tutaj już zrobiłam takie coś, że przestawiam sobie tą stajnię i tak je ustawiam. Tu są koniki, tu są koniki, żebyśmy mieli tutaj więcej miejsca. I tak na oko, szczerze, to nie wiem, ile tu koni wejdzie.
Więc zaczynam je ustawiać, będę tutaj powoli je wszystkie sprowadzała, bo tak to, to mniej więcej tutaj posprzątałam, poustawiałam to, więc zobaczymy, jak teraz będzie to wyglądało, jak już będą stały tutaj konie, więc idę je szybko zwołać. Dobra, słuchajcie, ustawiłam konie. Zobaczcie, tu jest jeszcze miejsce na dwa koniki albo trzy. <laughs> Może kiedyś, może kiedyś, ale no nie, ważne, będzie miejsce na nowego konia. A tak, tutaj stoi Moonlight, Magnat, słodziaki i tam zrobiłam boksik dla Pestuni. Ona tam będzie miała taki przymknięty boks, wszystko będzie spoko, zobaczcie. Stoi sobie tam, po prostu będzie w wgłębieniu. Bo... Dobra, tutaj są ustawieni Moonlight, Munio, Magnat i Pestka tam w wgłębieniu, więc dorobiłam jej po prostu nowy boks. I to jest jeszcze miejsce na jakieś dwa koniki, więc będzie fajnie. Już w piątek nowy koń! Wyczekujcie piątku. Słodziaki. Tak, więc teraz tutaj to wszystko muszę gdzieś e, poustawiać sensownie i, i zaraz wam dam znać, gdzie i jak to pouskła-, poust-. Dobra, słuchajcie, pochowałam te rzeczy tutaj, niektóre tam, niektóre tu, więc wszystko udało się zrobić. I wzięłam sobie nowe pudełko, to jest takie brokatowo-czerwone pudełko i w nim będę trzymać te wszystkie preparaty z kalendarzy, e, więc dzisiejsze wchodzą, e, wcześniejsze też już tutaj poustawiam i w ogóle, poczekajcie. Zapomniałam wziąć ze stajni, jak byłam, przez te uderzenie i tak dalej. Ostatecznie zapomniałam wziąć tych brokatów i tak dalej, tego co brałam, więc no w poniedziałek będę mogła to dopiero wziąć, więc no jak przyjdzie nowy koń, to nie zrobimy mu na początku spa, albo z tego po prostu co tu mam, więc no, a tak to to ech, będę musiała je te, te rzeczy wziąć, żeby można było nagrywać dla was po prostu jeszcze, wiecie, z tymi rzeczami i tak dalej. No więc przywiozę po prostu w poniedziałek, zaraz wam pokażę. W ogóle te pudełko jest większe, ono jest lepsze, lepiej się tu układa te rzeczy. O. Proszę bardzo. Jeszcze tu dojdzie ta reszta rzeczy. Jest gites. Na razie też to wsadzę te masełeczko. I będziemy robić, powiem wam tak, wielkie po prostu spa. E, tego nowego konia. E, nie powiem wam jeszcze, jak będzie się nazywał, bo mam już pomysł. Znaczy on się nazywa, ale jeszcze nie wiem dokładnie. <clears throat> Nie powiem wam teraz jak. Zobaczycie w piątek na vlogmasku, więc mam nadzieję, że ten vlogmasek się wybije. I co? I w sumie to chyba tyle, jeśli, będzie, jeśli chodzi o tego vlogmaska. Posprzątaliśmy, przygotowaliśmy tutaj dla nowego konia stanowisko. Kantar to wezmę mu, w sumie on, nie wiem jaki będzie to dokładnie wielkości, ale wezmę mu kantarek czerwony, a niech ma czerwony kantarek, więc przywiozę go tutaj w czerwonym kantarku. A wam dzisiaj dziękuję za oglądanie tego odcinka. Eee, I co? I do jutra, kochani! Bajo!